Przybył do mnie właśnie smartfon JoyZ, debiutującej na naszym rynku w tym segmencie firmy Xtreamer. Firma ta zajmowała się dotąd m.in. odtwarzaczami multimedialnymi, a to jest ich pierwszy smartfon, który trafił do dystrybucji w Polsce. Powiem szczerze, jeszcze go nie otworzyłem, a na razie już mi zaimponował. Bo oto co czytamy na opakowaniu. W środku mamy telefon z 4,7-calowym ekranem HD, wyposażony w czterordzeniowy procesor Samsung Exynos, z 13-megapikselowym aparatem, z baterią 2500 mAh i z Androidem 4.0.4. No i przyznacie, że jak na początek to wygląda dosyć dobrze, bo to no jakby nie było topowy smartfon, topowe komponenty. Na pudełku dosyć dużo informacji i za to należy tutaj producenta pochwalić, bo w zasadzie wszystkie kluczowe elementy wyposażenia mamy tutaj wypisane. Przeczytamy też zawartość opakowania, także <clears throat> myślę, że tutaj duży plus dla producenta, bo to nie jest po prostu jeszcze normą u nas, a powinno być. Dobrze, otworzymy go. Ja się teraz będę chwilę mocował z folią, która zamyka ten kartonik. Ale to po to, żebyście widzieli, że telefon otwieram po raz pierwszy z wami i na gorąco od razu z wami dzielę się wrażeniami. Wyrzucimy folię i zajrzymy, co w pudełku. Pudełko niekoniecznie chce współpracować, ale to kawał solidnego kartonu. A, mamy telefon. No, telefon jak wiadomo, duży, siłą rzeczy, nie może być inaczej. Myślę, że obejrzymy go za chwilę. O, jest w pokrowcu. Tutaj małe wyjaśnienie. Dowiedziałem się od producenta, że ten pokrowiec będzie u nas oferowany jako wyposażenie opcjonalne, za to w wielu różnych kolorach, niekoniecznie tylko w czerni. Ale obejrzyjmy, co jeszcze dostaniemy w zestawie poza tym pokrowcem. Mamy zestaw słuchawkowy, stereo oczywiście. No już zerknijmy. Słuchawki douszne z klawiszem do odbierania połączeń i mikrofonem na kablu, z klipsem, no i z jackiem. Cóż jeszcze? Kabel micro USB, normalny składnik, czyli ładowarka będzie właśnie z wyjściem USB i dokładnie takowa właśnie tutaj jest. Ja jeszcze zerknę, bo od jakiegoś czasu trzeba zwracać uwagę, jakie jest napięcie wyjściowe. 0,6 ampera, czyli widać, że ten akurat telefon będzie się ładował standardową ładowarką ze zwykłego USB. Warto na to zwrócić uwagę, ponieważ niedawno testowaliśmy na przykład Asusa Padfone, który wymagał mocniejszej ładowarki z wyjściem amperowym. Mamy tutaj jeszcze sporą baterię, duże wymiary, a pojemność 2,5, no tak jak napisano na opakowaniu. I bateria jest jedna. O, tu widzę, że producent zadbał, dodaje też dwa adaptery z micro SIM-a na normalnego mini SIM-a.
Bardzo miły dodatek i na pewno wielu użytkowników ucieszy, nie trzeba tego szukać, dodatkowo kupować, dostajemy w zestawie. No i tutaj zestaw jeszcze kryje plecki do telefonu, ponieważ tak jak wspomniałem, dostaliśmy model z zestawem wzbogaconym o pokrowiec, a normalnie będzie po prostu ze zwykłą klapką. I wiecie co? Od razu mi się skojarzył Samsung Galaxy S4. Identyczny patent. Pokrowiec ze zdejmowaną klapką oraz druga klapka i równie wiatka jak w Galaxy. Haha, bardzo ciekawe. Może to jest Galaxy ukryty w tańszej skórze? Nie wiadomo, zobaczymy. Cóż, na dnie pudełka mamy jeszcze folię ochronną na wyświetlacz. Ojej, no naprawdę bogaty zestaw i tu powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem. Jest folia na wyświetlacz, jedna sztuka ze ścierką, no ale jest, rzadko kto to daje. Instrukcja. W moim egzemplarzu instrukcja, jak widzę, jest w języku angielskim, no ale również, jak się dowiedziałem od producenta, oczywiście w telefonach przeznaczonych na nasz polski rynek, instrukcja zostanie przetłumaczona na polski. Aczkolwiek instrukcja dużo ilustracji zawiera, ale nie jest obszerna. Nie wydaje mi się, są tutaj jedynie podstawowe informacje na temat obsługi telefonu. Nie wydaje mi się, żeby to początkującemu użytkownikowi wystarczyło. Cóż, z drugiej strony widzę, że no jest przynajmniej te podstawowe funkcje zostały opisane, jeżeli chodzi o system. Tak na początek, żeby się wdrożyć w Androida, jeżeli ktoś dopiero zaczyna przygodę z tym systemem. No, mam nadzieję, że to mu wystarczy. No, a jeżeli nie, to może napotkać pewne trudności. Cóż, zobaczymy. My nie jesteśmy początkującymi, więc nie ma tego problemu. Obejrzyjmy sam telefon. Z przodu smutna czarna tafla, ale na pierwszy rzut oka trudno chyba mieć jakieś zastrzeżenia do montażu. Ja spróbuję teraz zdemontować ten klapkopokrowiec, by zajrzeć, co się kryje pod spodem. No naprawdę, kolejna analogia z Samsungiem. Jest to identyczny sposób mocowania na masę drobnych zatrzasków umieszczonych po całym obwodzie płytki. I tak jak wspomniałem, jest to dosyć cienki kawałek tworzywa. Mamy gniazdo na SIM, mamy gniazdo karty pamięci i obie karty są wkładane na wsówkę. Nie ma tutaj żadnych dodatkowych zatrzasków. Miejsce na baterię oczywiście duże, takie jak bateria, którą tutaj mamy w komplecie. Ja ją od razu zamontuję, żeby nie było. I założymy na razie te standardowe plecki na telefon. Pozwolicie, zobaczymy, jak on wygląda w takiej wersji bazowej. Duże logo producenta na tyle. Tył matowy, zwracam uwagę, czyli telefon powinno się dosyć dobrze trzymać i no powiem szczerze, w mojej dużej ręce rzeczywiście tak jest. Telefon fajnie leży w dłoni, podoba mi się. Jakość wykończenia, no tak na pierwszy rzut oka właściwie nie mam zastrzeżeń, chociaż no, obudowa jest wykonana z tworzywa.
Z tym, że tutaj nie będę krytykował tak jak Samsunga, bo to jest telefon za 1300 zł, a nie za ponad 2000. Także tu możemy przy tej cenie tą obudowę plastikową wybaczyć. Oczywiście znów powtarza się patent z wystającym aparatem, którego strasznie nie lubię, bo wtedy to oczko się rysuje, przedwcześnie się zużywa. Jest dioda i otwór prawdopodobnie na mikrofon. Od góry mamy jacka. Gniazdo mikro USB powędrowało na lewy bok. Na prawym boku mamy włącznik, przycisk głośności, no i brawo, jest przycisk mechaniczny dla aparatu. To lubię i to mi się podoba. Ogólnie na razie wrażenia pozytywne. Zobaczymy, co wyjdzie w eksploatacji. Miejmy nadzieję, że to, co napisano na pudełku, to prawda i telefon rzeczywiście jest tak wydajny, jak obiecuje producent na opakowaniu i w specyfikacji. O wszystkim opowiem Wam w kolejnej części recenzji.